Pozycyjne systemy liczbowe. W tym filmie napiszemy program, który przeliczy nam liczbę podaną w systemie dziesiętnym na liczbę w innym systemie liczbowym. Interesuje nas przeliczenie na system binarny, oktalny i heksadecymalny, czyli na dwójkowy, ósemkowy i szesnastkowy. Aczkolwiek program będzie działał również w innych systemach. Przypomnijmy sobie sposób liczenia, czyli algorytm. Jeśli mamy liczbę osiemdziesiąt trzy zapisaną w systemie dziesiętnym i chcielibyśmy ją przerobić czy przekonwertować na system dwójkowy, no to podstawą tego systemu jest dwa. No i wykonujemy to, co już znamy, czyli wykonujemy całkowite dzielenie liczby osiemdziesiąt trzy przez podstawę systemu. Wtedy uzyskujemy nową liczbę, którą bierzemy pod uwagę w kolejnym kroku oraz badamy resztę z dzielenia tej właśnie liczby, którą mamy w pierwszej kolumnie, przez podstawę systemu, czyli przez dwa. I tak naprawdę, jeśli będziemy robić te kroki kolejno, to w pewnym momencie to całkowite dzielenie liczby przez podstawę da wartość zero i w tym momencie się kończy algorytm. W nagłówku tej tabelki mamy pewne już zmienne, które będziemy używać, czyli użyjemy zmiennej liczba, która na początku będzie miała wartość tą, którą podamy. Potem ta wartość zostanie przeliczana, jak widzicie, zgodnie z tymi strzałkami i zgodnie z tym wzorem. Będziemy mieli wartość reszta, czyli zmienną reszta, i w języku C plus plus mamy operator reszty z dzielenia, jest to procent. Umiemy to przeliczać, czyli za każdym razem będziemy liczyć resztę jako resztę z dzielenia liczba przez podstawa. Pamiętamy również, że te reszty powinniśmy zapisać od dołu. No i tutaj jest jeszcze jeden, jedna zmienna, którą użyjemy, mianowicie zmienna wynik. Zmienna wynik będzie zmienną typu string, czyli zmienną będzie łańcuchem znaków. No i ten wynik będziemy jakoś budować. Napisałem tutaj, że wynik równa się reszta plus wynik, ale może spróbujmy to przeanalizować. W pierwszym kroku reszta z dzielenia liczby osiemdziesiąt dwa przez dwa to jest jeden. I otrzymuję pierwszą resztę z dzielenia. No to jak popatrzymy na to, no to mój nowy wynik to jest ta reszta, którą uzyskałem, plus stary wynik, który był na początku pusty. W związku z tym de facto mamy jedynkę. W kolejnym kroku otrzymuję również jedynkę jako resztę. No i teraz tą jedynkę, ta jedynka wędruje jakby tutaj. No bo najpierw nowy wynik składam z reszty, którą uzyskałem w kolejnym kroku, plus stary wynik. No więc ta jedynka ląduje tu.
A ta jedynka, którą uzyskałem jako reszta, jest z przodu. W kolejnym kroku uzyskałem jako resztę zero, więc to zero de facto ląduje najpierw tutaj i do tego zera z prawej strony dokładam to, co było poprzednim wynikiem, czyli te dwie jedynki. W kolejnym kroku mam zero, to jest to zero, które dołoży się do naszego wyniku, ale do tego zera, do tej reszty, którą uzyskałem, dokładam stary wynik, a stary wynik to jest dokładnie zero, jeden, jeden. No i tak dalej. Uzyskuję jedynkę, to jest ta jedynka i do tego, co uzyskałem jako reszta, do tej jedynki z prawej strony doklejam jakby to, co miałem jako poprzedni wynik, czyli zero, zero, jeden, jeden. No, zróbmy do końca, to jest to zero, to jest ta reszta, którą uzyskałem w kolejnym kroku i do niej z prawej strony doklejam to, co było poprzednim wynikiem, czyli dokładnie to, co widzimy. No w końcu dostaję jako ostatnią resztę jedynkę, to jest ta jedynka i doklejam do niej z góry to, co było poprzednim wynikiem i mam tyle. To jest zamiana na liczbę dwójkową. Taka, tak mówi teoria. Teraz jak to zakodować? Spróbujmy to zrobić. Mam tu już, y, mam tu już przygotowany jakiś kawałek kodu. Używamy oczywiście środowiska Dev C plus plus. No i teraz zrobimy to w postaci funkcji. Popatrzmy sobie na kod, y, który mamy od linijki czwartej. Mam funkcję, którą nazwałem sobie dec to p, czyli zamiana liczby dziesiętnej na liczbę o, jakimś, o jakiejś podstawie p. Ta funkcja ma dwa argumenty, oczywiście. Pierwszym z nich jest liczba, którą chcę zamienić na inny system oraz podstawa tego innego systemu, prawda? Musi mieć dwa argumenty, to są argumenty typu int, czyli to są liczby całkowite. Natomiast funkcja zwraca łańcuch znaków, no bo jeśli będziemy przeliczać na system szesnastkowy, no to w, tych, w tym przeliczeniu mogą wystąpić takie cyfry jak A, B, C, D, E, F. No więc nie może to być int, musi to być łańcuch znaków, bo będziemy zwracać po prostu jakiś kawałek tekstu, jakiś łańcuch znaków zbudowany z cyfr danego systemu liczbowego. Zgodnie z tabelką potrzebujemy czegoś, co się nazywa liczba, podstawę systemu, reszty i wyniku. No to zobaczmy. Liczbę dostaniemy tutaj jako argument funkcji, podstawę dostaniemy jako argument funkcji. Zadeklarowałem sobie w środku funkcji zmienną wynik, którą na początku ustawiłem na pusty łańcuch znaków, to jest zmienna typu string, i zadeklarowałem sobie resztę.
No to zgodnie z naszą tabelką pewne czynności będziemy wykonywać jakby w pętli. Jak długo? No dopóki uzyskamy wartości większe od zera. Tak? Dopóki uzyskamy wartości większe od zera przy przeliczaniu tych liczb kolejnych. No bo tu będziemy mieli kolejne liczby, które bierzemy pod uwagę przy tym dzieleniu całkowitym. No i w momencie, gdy uzyskamy zero, już jest koniec algorytmu. Co tak naprawdę nas interesuje? No, te reszty nas interesują, prawda? Interesują nas te reszty z dzielenia. No więc ja je może policzę, ale zanim je policzę, no to utwórzmy sobie pętlę. Krótko mówiąc, z tej tabelki wynika, że będziemy pewne czynności wykonywać, dopóki liczba, którą tu przeliczamy za każdym krokiem, będzie większa od zera. W momencie, gdy osiągamy zero, to jest koniec algorytmu. No to ja mu to napiszę. Czyli dopóki while ta nasza liczba będzie większa od zera, będę coś wykonywał, czyli robię klamerki. Co ja będę wykonywał? No, w pierwszym kroku policzę tą resztę, nie? Czyli napiszę, że reszta jest równa, no, reszta z dzielenia tej liczby, którą mamy, przez podstawę. Przepisałem tylko z tabelki dokładnie to, że reszta to jest reszta z dzielenia liczby przez podstawę. No to przepiszę dalej z tabelki, co nie będzie takie oczywiste, od razu nie zadziała, ale będziemy z tym walczyć. Mianowicie budujemy wynik. Wynik budujemy, no chcemy złożyć to z reszty plus wyniku. Tak? Czyli nowa wartość wyniku to jest ta reszta, którą uzyskuję, plus stara wartość wyniku. To ja temu to napiszę. Czyli wynik równa się reszta plus wynik. I co jeszcze mam robić? No, zgodnie z tabelką powinienem za każdym krokiem policzyć nową wartość tej liczby, którą będę brał pod uwagę w kolejnym kroku właśnie. Czyli muszę zrobić dzielenie całkowite liczba przez podstawa. Czyli obliczam nową wartość tej liczby, którą będę brał w kolejnym kroku pod uwagę. Czyli napiszę, że liczba równa się, ta nowa liczba, to jest stara liczba, dzielone przez podstawę. Zwracam uwagę, że obie zmienne, liczba i podstawa, to są zmienne typu int, a jeżeli dzielimy zmienne typu int, tak, to są dwie zmienne typu int. Jeżeli dwie zmienne całkowite dzielimy, no to uzyskujemy dzielenie całkowite. No i tak chcę, prawda? I tak chcę.
Spróbuję to skompilować i tu będziemy mieli pierwszy kłopocik, mianowicie mamy błąd kompilacji. I tutaj popatrzmy sobie na błąd, który wyświetla się tu na dole. Widzicie, że jest jakiś problem z operatorem dodawania. Tak? Mamy jakiś problem z operatorem dodawania. O co mu tutaj chodzi? Popatrzmy na to, na linijkę dziewiątą tego kodu. Zmienna wynik, którą mam zadeklarowaną, to jest string, czyli to jest łańcuch znaków. Natomiast zmienna reszta to jest int. I on tego nie bardzo umie dodać, to znaczy on nie umie dodać liczby całkowitej do zmiennej typu string. No i tu jest problem. Ale my wiemy, że zmienną całkowitą ja mogę zamienić na znak, rzutując to jakby, czy odczytując ten znak z tabeli kodów ASCII. No więc proszę zwrócić uwagę, jeśli ja bym tutaj napisał w ten sposób, to my mówimy mu, nie traktuj tej reszty jako liczbę, tylko potraktuj tą resztę jako zmienną znakową typu char. Czyli rzutujemy jakby tą resztę otrzymaną przy tym dzieleniu, tak, na znak. Natomiast trzeba mieć świadomość, że on odczytuje ten znak z tabeli kodów ASCII. Ja najpierw to skompiluję i zobaczymy, że tym razem on to skompilował w ogóle. Spróbujmy zatem naszą funkcję wywołać. W programie głównym mam zadeklarowaną zmienną liczba dec i ją wczytuję z klawiatury. Odkomentuję sobie już wcześniej przygotowaną linię, y, która wywoła nam funkcję przed chwilą zrobioną dla argumentu zmienna dec i dwa, czyli będę tą liczbę, którą podam z klawiatury, przerzucał czy konwertował na system dwójkowy. Spróbuję to uruchomić, no i weźmy tą liczbę osiemdziesiąt trzy, tą, którą mamy w tabelce. No i proszę popatrzeć, mamy jakiś wynik, ale ten wynik, no, słabo nas zadawala, wychodzi na to, że on się z nas po prostu śmieje. Co to jest i dlaczego? No, popatrzmy na tabelkę kodów ASCII i tu jest druga rzecz, którą należałoby no, zrozumieć. Ja tu mam przygotowane dwie tabelki znalezione w sieci. Proszę popatrzmy na tabelkę pierwszą. Z lewej strony to są liczby dziesiętne, które odpowiadają w tabeli kodów ASCII właśnie wartości dziesiętnej. No to popatrzmy, że na przykład wartość dziesiętna osiemdziesiąt odpowiada za literkę P. U nas mamy reszty z dzielenia. W naszym przypadku reszty z dzielenia mogą przybrać wartość zero albo jeden, no bo konwertujemy na system binarny.
Liczbie zero odpowiada jakiś taki pusty znak, widzimy. Natomiast liczbie jeden odpowiada właśnie taka buźka w tej tabeli kodów ASCII. W ogóle pierwsze trzydzieści dwa kody w tabeli kodów ASCII to są tak zwane kody sterujące. Lepiej to będzie widać, jeśli pokażę Wam tą tabelę kodów. A mianowicie widzimy, że liczbie decymalnej zero odpowiada kod, który się nazywa null, a liczbie decymalnej jeden odpowiada jakiś kod, który się nazywa start of heading. My tak nie chcemy. My nie chcemy dostać przypadkowych znaków w wyniku, tylko chcielibyśmy dostać znak, który się nazywa zero. Znak zero jest tutaj. Tak, to jest znak zero. Taki byśmy chcieli dostać w momencie, gdy otrzymujemy dziesiętną resztę zero. No to proszę popatrzeć. Temu znakowi odpowiada dziesiętna liczba czterdzieści osiem. Krótko mówiąc, jeżeli ja uzyskuję w jakimś momencie resztę równą zero, to żeby otrzymać ten znak zero, ten, to ja musiałbym przeskoczyć do liczby dziesiętnej czterdzieści osiem. Czyli musiałbym dodać sobie do tej reszty po prostu czterdzieści osiem. I jak wyląduję tutaj z liczbą dziesiętną, to znak odpowiadający tej liczbie w tabeli kodów ASCII, no to jest dokładnie znak zero, czyli ten, a o to mi chodzi. Podobnie, jeżeli wreszcie uzyskam wartość jeden, no to jeżeli dodam do tego czterdzieści osiem, wyląduję tutaj, mam wartość dziesiętną czterdzieści dziewięć, a znak odpowiadający tej wartości w tabeli kodów ASCII to jest jeden i o to mi chodzi. Tak? Krótko mówiąc, musielibyśmy powiedzieć mu tyle w naszym kodzie. Zamień mi na znak wynik twojej reszty, ale przesunięty o czterdzieści osiem. No i to czterdzieści osiem nie bierze się z przypadku, tylko bierze się właśnie stąd, stąd, że my nie chcemy brać reszty równej zero, tylko zamiast tego zera chcielibyśmy mieć wartość dziesiętną czterdzieści osiem. Czyli krótko mówiąc, przy przeliczaniu każdą resztę, którą uzyskam, przesuwam o czterdzieści osiem miejsc w prawo i dopiero odczytuję znak, który tej wartości odpowiada. No to dobrze, popatrzmy, czy to teraz nam zadziała. Yy, uruchamiam program. Yy, piszę tą liczbę, powiedzmy osiemdziesiąt trzy, którą miałem w przykładzie. Uruchomię również kalkulator, żebyśmy się przekonali, że to jest to. Yy, przestawię się na dziesiętną liczbę i wybiorę osiemdziesiąt trzy. Pomijając to początkowe zero, które mogę pominąć, mam jeden, zero, jeden, dwa, zero i dwie jedynki, czyli nam się wszystko tutaj zgadza.
Czy nasz program będzie dobrze liczył w innym systemie? No, poniekąd tak. Sprawdźmy. W naszym programie głównym odkomentuję linijkę, która pozwoli mi skorzystać z naszej funkcji i przeliczyć to na system ósemkowy. Drugim argumentem tej funkcji jest osiem. Uruchamiam program i wpiszę mu liczbę czterysta osiemdziesiąt sześć. Porównajmy wyniki z kalkulatorem. Oczywiście liczba binarna nam się zgadza, pomijając te początkowe trzy zera, które mogę pominąć, reszta jest ok. W systemie ósemkowym również mamy dobrze. Tu mamy cztery, siedem cztery sześć i nasz wynik też jest siedem cztery sześć. Zobaczmy zatem, czy nasz program dobrze sobie poradzi przy przeliczaniu na system szesnastkowy. Mamy tutaj kolejną linię do odkomentowania. Tu korzystam z drugiego argumentu równego szesnaście, czyli przeliczam na system heksadecymalny. Uruchamiam program i próbuję wpisać tą samą liczbę czterysta osiemdziesiąt sześć. No i widzimy, że dostaliśmy jakiś taki wynik niezbyt ciekawy. Porównajmy to z kalkulatorem i zobaczmy, że czterysta osiemdziesiąt sześć to w systemie heksadecymalnym jest jeden E sześć. No więc mamy problem tutaj w środku i ten problem będzie się pojawiał wszędzie tam, gdzie reszty z dzielenia, które otrzymujemy, będą większe niż dziewięć, czyli będą te cyfry dodatkowe A, B, C, D, E, F w systemie szesnastkowym. No to jak sobie z tym poradzić? No musielibyśmy zrobić warunek i inaczej się troszkę zachować w momencie, gdy reszta z dzielenia w kolejnym kroku przekracza tą liczbę dziewięć, tak? No to ok. Popatrzmy, jak to wygląda w tabeli kodów ASCII. Liczba czternaście, która jest odpowiedzialna za cyfrę E w systemie szesnastkowym, tą liczbę otrzymałem jako resztę. Tak? No bo tam ma być E. No to pewnie ta reszta była równa czternaście. No to proszę zwrócić uwagę, jak do tej liczby czternaście ja dołożę czterdzieści osiem, bo tak zrobiłem w programie, to otrzymam sześćdziesiąt dwa, a znakiem odpowiadającym tej liczbie sześćdziesiąt dwa w tabeli kodów ASCII jest znak większości. To jest ten znaczek, ten. I ja to otrzymałem, bo ja tu otrzymałem znak większości. Tak? Wszystko się zgadza. A co ja bym chciał tu otrzymać? Chciałbym otrzymać E. No bo widzieliśmy, że tu powinienem uzyskać E. No to popatrzmy jeszcze raz na tabelę kodów ASCII i poszukajmy, gdzie jest E. E jest tutaj. No to zamiast tego znaku chciałbym uzyskać tak naprawdę ten znak. Jaka jest różnica w kodzie między sześćdziesiąt dziewięć, między tą liczbą, A sześćdziesiąt dwa, czyli tą liczbą. siedem. No to ja mogę mu powiedzieć tak. Jeśli uzyskasz jakąkolwiek resztę większą niż dziewięć, to przesuń się o czterdzieści osiem miejsc do przodu, a potem jeszcze o siedem. I teraz zobaczcie, że na przykład gdybym uzyskał, gdybym uzyskał resztę równą dziesięć, no to jak do dziesięciu dodam czterdzieści osiem, no to mam pięćdziesiąt osiem i otrzymałbym znaczek ten dwukropek. Ale jak ja dodam do tego jeszcze siedem, to wyląduję w sześćdziesiąt pięć i otrzymam A. To jest znak odpowiadający liczbie sześćdziesiąt pięć w kodach ASCII. A A to jest cyfra odpowiad- odpowiadająca wartości dziesięć w systemie szesnastkowym. Czyli krótko mówiąc, zapytamy się w ten sposób. Czy moja otrzymana reszta jest mniejsza niż dziesięć? Jeśli tak, to zrobimy dokładnie tak, jak zrobiliśmy do tej pory. W przeciwnym przypadku, czyli jeżeli ta reszta jest większa lub równa od dziesięciu, to przesuniemy się o te czterdzieści osiem pozycji, tak jak zrobiliśmy to do tej pory, ale jeszcze dołożymy do tego to przesunięcie o siedem pozycji, po to, żeby od tego znaku dojść do tego znaku, prawda? Zobaczmy, czy to będzie działać. Czyli w moim kodzie musiałbym co nieco pozmieniać. Oczywiście, że liczę resztę, ale po obliczeniu reszty ja się zapytam, jaka ta reszta jest. I się zapytam, czy ta reszta, którą policzyłem, jest mniejsza od dziewięciu. No, mniejsza od dziesięciu może, tak? Jeśli tak będzie, to ja tu nic nie zmieniam, czyli ten wynik składam tak, jak składałem, przesuwając tą resztę o czterdzieści osiem pozycji. Ale w przeciwnym przypadku, <clears throat> to znaczy, gdy ta reszta będzie większa lub równa od dziesięciu, ja napiszę tak po kolei, skopiuję sobie to i wiemy, że po przesunięciu o czterdzieści osiem muszę jeszcze przesunąć o siedem. Mógłbym oczywiście to dodać, ale ja tak zostawię. Chciałbym, żeby wszyscy widzieli, że przesuwam o czterdzieści osiem, a potem jeszcze o siedem, co wynika dokładnie z tego, prawda? Że różnica tu jest siedem, tak?
Ok, spróbujmy zatem to wykonać, to znaczy teraz uruchamiam program. Weźmy tą samą liczbę czterysta osiemdziesiąt sześć i zobaczmy, że teraz mam poprawny wynik jeden E sześć, tak? Weźmy sobie jeszcze jakąś inną liczbę. Zobaczmy, czy nasz program będzie dobrze działał. Uruchamię go jeszcze raz. Liczbę dziesiętną podam dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć. Mamy jakiś wynik, popatrzmy, jak porównamy to z kalkulatorem. Wpisuję jako liczbę dziesiętną dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć. No i popatrzmy na HEX, bo to nas najbardziej interesuje. W tym momencie mamy A B D, wszystko się nam zgadza poprawnie. Prze-, przeliczył nam te reszty z dzielenia, które są większe niż dziewięć, na odpowiednie cyfry w systemie szesnastkowym. Pozostałe rzeczy też nam się zgadzają, yy, czyli nasz program działa. Co byśmy mogli jeszcze tu zrobić? No, nie bierzemy pod uwagę jednej rzeczy w naszym programie, mianowicie co jeśli ta liczba do przeliczania będzie zerem? No, można by było się o to zatroszczyć, pisząc jedną prostą instrukcję if, czyli napiszę, że jeżeli ta liczba, która będzie występować w systemie dziesiętnym, którą podam jako argument, będzie równa po prostu zero, no to ten wynik, który nasza funkcja zwraca, podstawiamy jako po prostu łańcuch znaków składający się z zera. W przeciwnym wypadku mielibyśmy problem z działaniem naszej funkcji dla argumentu liczby dziesiętnej równej zero. Zobaczmy, jak to teraz będzie nam działać. Załóżmy, że ja wpisuję tutaj zero, otrzymuję również zero. Tak? Otrzymuję również zero. I to jest mniej więcej tyle. Widzicie, że program jest tak naprawdę krótki. On ma raptem dwadzieścia tam pięć linijek, pewnie można by go jeszcze troszeczkę ścisnąć. Nie skracam tutaj tych poleceń jeszcze bardziej, nie piszę tutaj poleceń w sposób skrócony. Chciałbym, żeby dla wszystkich to, co tu jest napisane, było jasne. To tyle na dzisiaj, tyle w tym filmie. Dziękuję.